Hej, z tej strony Elek, it's ya boy, a to jest ponownie The Binding of Bumbo. The Legend of Bumbo, you know it. Przeszedłem sobie jeszcze raz ko kolejny drugi run Bumbo the Brave, żeby po prostu się rozgrzać, rozerwać trochę. Więc mam ukończonego Bumbo the Brave totalnie. Ponieważ jakoś nie chciałem drugi raz nim na odcinku grać, bo wydaje mi się kinda nudny. Natomiast Bumbo the Stout nie był jeszcze ruszony, więc sądzę, że można nim spokojnie polecieć i zobaczyć, co z tego się zrodzi. Bumbo jest fajną grą na, na pobudkę. Bumbo jest fajną grą, żeby wstać, zrobić sobie kubek herbaty, siąść, pogadać godzinę, rozerwać się, a potem robić inne rzeczy. Także po, bardzo mi się podoba ta gra w tym aspekcie. Mam tylko nadzieję, że nie jest to za bardzo obvious, że wstaję i jest takie jakby brak zasobów słownictwa. O, brak zasobów e, myślowych i tym podobne. Zrobimy dużo kupy. Plus dodatkowy ruch. O nie, to mi zepsuło kupę. To mi zepsuło kupę. What? Ale dostałem kolejny ruch, ale w jednym ruchu nic nie zrobię. Bo mi nie zepsuło kupy, bo, bo jej tam nigdy nie było. Du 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 du. E, nie wiem, zróbmy cokolwiek w tej turze, najwyżej mi da manę, ale to było e, dziwne. Ustawmy te kupy, żeby je zdobyć. Potrzebujemy zacząć ich trzaskać. Myślę, że trzaśniemy to tutaj. Smack this dude. Smack this dude za dwa. Mana Drain. Mogę tutaj postawić tę kupę w tym wypadku. Um, chciałbym ją jednak e, tutaj zaaplikować, żeby nie dostać od tego typu obrażeń. Destroy Tiles. Znamy działanie tego, ale jak tego użyć poprawnie? Nie jestem pewien. Możemy użyć tego tak, dostajemy kupę. Możemy jeszcze... Możemy czy nie za bardzo? Nie możemy. Możemy spróbować... E... Aha, możemy go trzasnąć. Dobra, to super. Ale chciałbym spróbować na przykład, jakby to zadziałało. Czy bym się wycwanił? Jajks, prawie. Teraz bym się wycwanił.
<laughs> Okej, było worth it. Nie sądzi, chciałem to zrobić w tamtej turze, ale nieważne już, no. Tak powoli na to patrzyłem, chyba, chyba za bardzo się tym y, y, mieszam. fifty percent dodge next attacks. Split a tile in two. Myślę, że zębów nie wykorzystujemy na razie, możemy wziąć to. Tym bardziej, że wiem, jak to działa, bo tym grałem ostatnio i on po prostu tą, jakbym nacisnął sobie na przykład na jeden z tych, z tych kropelek, albo coś bardziej, o, tutaj tą kropelkę. Będę miał kropelkę po tej stronie i po tej stronie, a to chyba spadnie, ale nie jestem pewien, tutaj coś innego się pojawia, czy coś takiego. Um, zróbmy ten ruch, jeden ruch za kolejny ruch to mi nic nie robi. Robimy sobie więcej miejsca. Boogers, ponieważ to nam daje więcej ruchów. Koleś, ty się tam nie awansuj. Jakby to zrobić? Chciałbym te kupy teraz w tej turze, nie? Hmm. Możemy zrobić tak. I teraz zrobić tak. Zajebiście. Dobrze przemyślane. Jedna mucha. I druga mucha. A teraz na dokładkę, czy damy radę mu jeszcze coś sprezentować? Nie widzę nic takiego. Zostawimy kupy, żeby móc ułożyć i tyle. Tak sądzę. He's dead. Raz, dwa. To jest, ta postać, mam wrażenie, że jest trochę za mocna. Przynajmniej na początku, nie wiem. Robisz kupy, żeby się bronić, plus masz cztery damage'a za to. Dwa osobne możesz zrobić dwóch przeciwników na początku praktycznie. Więc to jest dość mocne. Ale czy ja mam powód do narzekania? Nie. Absolutnie nie będę narzekał. Mi się bardzo fajnie gra. Nic nie mówię. Wszystko jest cacy. No i widzicie, no jestem chroniony i dobiłem, dobiłem dwóch przeciwników bez niczego. To jest... No boję się, że go znerfią, nie? Nie zdziwiłbym się, jakby to zrobili. Don't, uh, don't get me wrong, ale... Z puzli, z puzli zada jeden damage, więc nic tutaj nie zrobię takiego. Jej.
Gdyby zrobić tak. O, teraz tego dobijemy jednego, dobra, świetnie. Raz. Dwa. Możemy dalej zrobić split a tile in two. Na, na tych tutaj niestety to, niestety to nie działa, więc możemy zdobyć kolejny ruch stąd. Dwa ruchy? What? Nawet nie wiem skąd, ale dobra, okej. Po prostu ich wykończmy. Jeden ząb na tego gościa. Został mi jeszcze jeden ruch, ale jak ja to mogę zrobić? Split a tile in two mi nie do końca chyba tutaj zrobi robotę. Albo zrobi. Raz. Dwa. Zniszczymy twoje protection. Ale teraz znowu nie ma jak... E... Okej. Kolejny ruch zdobądźmy stąd. Jedno kupsko tutaj, he's dead. Próbuję to dokończyć jak najszybciej, bo to są pierwsze piętra. To nie ma sensu tutaj spędzać tony czasu, nie? To już spędziliśmy siedem minut, ale teraz powinien być boss chyba? Skip to the next chapter? Nie wiem. Gain mana plus curses. Nie wiem, czy chcę skipować, bo pomijam wtedy yy, coiny i tak dalej. Więc wezmę to. Niekoniecznie muszę z tego korzystać, ale wezmę to. To myślę, że na sam początek Stolec Power. Whack him and smack him. Już siedem. Mana Drain. O, ty złomie. No co za frajer. Eee, Boogersy ułożę tylko po to, żeby... Żeby móc manipulować boardem bardziej. Eee, to jakbym zdobył... Aha. Forehead, mogę po prostu to ruszyć, dobra. Mam dwa ruchy. Jeden.
O, tutaj można y, podzielić tą kość. Ona będzie po prawej, po lewej. Po lewej, po prawej, no na odwrót. I usuwa to, mi to wszystko zjeżdża. Okej, czyli tak to działa. Gain mana plus curses. Najpierw ułóż kupę. I teraz gain mana, bo możesz dostać... Proszę, dziewięć? Nie. dziewięć kup. He's dead. Raz. Dwa. Trzy. Ej, no ja, ja trochę koszę w tę grę, aż się czuję kinda źle, nie? Przy czym to jest chyba najłatwiejsza postać w całej grze. Attack with Curse Tiles. Ale Curse Tiles zadają mi obrażenia, więc czy ja na pewno chcę nimi atakować? More Grey Tiles? Ee, prędzej, ale bardziej potrzebuję gówna, więc... Wezmę to! Bo mi się to kombuje z tym, że mogę tworzyć Curse Tilesy, nie? E, spell costs less. Spare hearts, hearts, heart more. Okej, dobra. Czemu heart? Nie powinno być hearts? Tak sądzę. Nie jestem jakimś bardzo orłem z angielskiego, ale tak mi się zdaje, że powinno być. Okej. That's actually surprising. Ja sobie tylko posprawdzam jeszcze jakieś ustawienia, bo często zapominam. E, kamera ma, mi się desynchronizuje z mikrofonem, bo mikrofon jest przetwarzany osobno. E, kamera idzie przez kabel i to też ma mały delay. I końcowo to wygląda tak, że dziesięć? Are you fucking mental, bro? O, kryt chyba siadł, a nie bijemy za trzy. Okej, dobra. Split a tile into, czy możemy coś tutaj tym zrobić? No i miałem mówić, że po prostu sobie kamerę trochę opóźniam, żeby to wszystko się wyrównywało, a czasem o tym zapominam, bo z kamery leci mi też y, obraz z P S cztery. Jeżeli przez ten sam odbiornik leci mi obraz P S cztery, jeżeli go jeżeli się tak przełączam, nie? No i potem jest L problemu. Nie widzę, co tutaj mogę zrobić tym. Więc może po prostu to zostawię. Zakończ turę, zostawimy ten łak na kolejny yy, komba. A, nie zostawimy! Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu. Hmm.
Spróbujmy usunąć te wszystkie tutaj, może jakaś kość wypadnie. Jeszcze raz, nie, nie wypadła. Um, to są jakieś jaja. W jednym ruchu tutaj nic nie zrobię, więc nie ma co chyba się bardzo głowić. Tylko zacząć ustawiać kupy. Ale nie mam, nie mam ich. Hmm? Hmm? Hmm. Zróbmy tak, dostaniemy kości. Chociaż tyle. Raz, za dwa. Bo kryt siadł. I raz. Gain mana. Plus curses. Chyba na razie nie. Trafmy tego, bo go dobijemy. A on zaatakuje i tak tylko kupę. Teraz możemy dodać sobie ruch za darmo, praktycznie. Kupa. Yeah! <laughs> I like what I see. Za trzy? Jasne. Teraz bym ułożył więcej kupy, żeby się przed tym jakoś bronić. Raz. Tylko raz tego mogłem użyć. Aha, potrzebuję czterech tych. To ustawmy sobie potencjalną kupę na przyszłość i trachnijmy go, bo i tak ma... Dwie chmurki? What? Może to przez to, że go przesunęło, to on dostał drugą. Ale nie rozumiem, co? To było surprising. Mm. Heals one heart, lose one move. Nie. Attack that pulls an enemy. Meat hook. Weźmiemy to. Nie mamy nic na manę z ruszania się, a to zadaje dwa obrażeń zawsze, więc nie widzę problemu z tym. Coś na jeden ruch. Preferably stolec. Nie widzę. Okej. Wild tile. Hmm. Jednym ruchem mógłbym bogersy zdobyć i więcej na bordzie manipulować, więc to zróbmy. On się schowa na razie. To jest trochę problem, ale nieważne. Jakieś zęby, coś pospadają.
Prawie. Mógłbym to zrobić jeszcze jednym ruchem, ale nie mam go. Dobra. Co? Zaraz, ale on powinien bić tego u góry, co? Ten atak powinien... What? To powinno targetować typa u góry najpierw. Przecież on był za nim. Obrona za free praktycznie. Tego trzaśnijmy. Dobił... Nie, nie dobiło go, okej. Tego dobiję. Im mniej zagrożenia, tym mniej zagrożenia. Możemy teraz tym bić trzy razy. Simple upgrade, możemy tym trzy razy bić i bije więcej. To jest massive. No i ząb. Myślę, że trachniemy tego. Za jeden chociaż, tak żeby nie czuł się zbyt potężnie. Teraz, teraz jak to zrobić? Nie widzę sposobu. Zduplikujmy sobie kupy. Bo to jest słowo, które chcę często powiedzieć. We need more poops. Oh yeah. Po prostu zróbmy ich więcej na tym, na, na bordzie, nie? Żeby nam się prędzej złączyły niż, niż nie złączyły, I guess. Jedna. Druga. Chciałem na bok, chciałem... Mm. Odsyłamy tego typa. Tego, za sześć kryt siadł. Tutaj też może siądzie? Nie siądzie. Ale możemy tym trzaskać. O wow. Wyczyszczona cała, cały pokój, nie? Wyczyszczona pokój. Widać, że jestem za... Nie, ja jeszcze... Ja nie powinienem nagrywać zaspany. Nigdy, nigdy, przenigdy. Never ever. Ale i tak mi idzie dobrze w grę, więc whatever. Jesteście tu dla gameplayu, a nie dla mojego... Chociaż... Kinda. Teoretycznie powinniście być dla mojego gameplayu, a, a często jest tak, że ludzie bardziej są dla kogoś, co rozumiem, bo też często tak mam, że gra mnie nie zaciekawi, ale jak kogoś oglądam, kto przedstawia ją fajnie, kogo lubię, no to tak. To ja może przestanę chrzanić po prostu. Gain mana plus curses. Nieważne. Split a tile in two.
Jak to zrobić sensownie? Mogę dwa razy tego użyć, nie tylko raz. To musi być jeden dobry ruch. Wystarczająco dobry, bo się kupy złączyły. Zacznijmy bić może tego, nie? Mam jeszcze ile ruchów? Jeden. Kryt? Nie, ale wystarczy. A on losowego przeciwnika, on wziął kolesia z tyłu, co? A on wyciąga z tyłu gości, dlatego to... No okej. Spróbujmy? Zada mi obrażenia, czy nie? O wow! Zadało mi obrażenia, ale to było kinda worth it. Holy shit! To mi się ta kupa nie łączy w żaden sposób. To mi się łączy zajebiście. O, dostanę. O, dostanę. Zapomniałem. Mogę zginąć właściwie. To jest niebezpieczna sytuacja. Gramy ryzykownie, ale on będzie miał kolejną? Nie, nie będzie miał kolejnej. Czyli teraz mogę go normalnie dobić. Okej. Chociaż tyle. Jest ich, jest ich teraz tylko dwójka. Tylko. Jakbym zdobył kupy. Albo jaki, jakiś ruch. Jeden w dół? Nie, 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 nie dałby mi ktoś ruchu jednego w dół? Proszę. Chwila. Zostawmy to na razie. Tu mogę ustawić power kupsko. Watch this. Power kupsko. <coughs> W ogóle co? Kurde, żebym tylko się nie rozchorował. Nie cierpię jesieni. Reduce the cost of your spells. Nie mam takiego. Move a column one down to prędzej, ale kupę wykorzystujemy do czegoś innego.
Hmm. Wezmę to jednak. Bumbo versus Shy Guy. To jest problem, bo e, przydałyby mi się serca w tej walce. Not gonna lie. Na szczęście los nam trochę sprzyja. Zobaczmy, który z nich to jest prawdziwy. To jest ten. Więc możemy go teraz łoić. Może jednak nie będzie tak źle. Jakbyśmy jeszcze jeden hit wyciągnęli z tego. Wygraliśmy. LOL? LOL? <laughs> Mówię, ta postać jest mocna, ale nie, nie spodziewałem się, że... Jakbym nie trafił w niego, to bym miał większy problem. Jakby nie, nie trafił, że to akurat on. Double Trinket Effects może mnie odleczyć chyba tam jeden. Gain Yellow Mana. Toilet Seat. Chyba wezmę to. Bo jeżeli może mnie odleczyć, to bym z tego skorzystał. Tym bardziej, że jestem w słabej sytuacji. To, żeby było więcej, oczywiście. Myślę, że musimy pójść w to i spróbujmy jakąś statystykę z tego wyciągnąć. Może do puzli. Do puzli była, przydałaby mi się najbardziej, albo ruch. Szansa na crit też jest spoko, I guess, ale... E, nie, nie spodziewałbym się, że jakoś często mogę dostać szansę na crit, because I'm a, I'm not a lucky guy. Ustawiam zęby, ale split and tile in two, czy mi coś to da? No, dałoby w jednym miejscu, tak, okej. Czyli mogę już jednego trafić. Crit! Crit! I tutaj możemy walnąć kupsko. Joink. Jeden. Drugi, bo za cztery. Jego trzeba dwa razy, tak. Przyszedłeś do złego sąsiedztwa, przyjacielu. Ale złojeni. Absolutny łomot. Gain one puzzle damage, hits all enemies. Za to. Kupy nie chcemy wykorzystywać nigdzie indziej poza tym.
Czy jest jakiś in-, inny sposób, żeby to złączyć, żeby to się fajniej układało? Kinda to mi się podoba bardziej, nie wiem czemu. Oni się ruszą i tak, więc daję na środek. A, oni są bici po jeden, dobra. Ile ich leczy, co? What is this? Jeden padł, więc już nie będzie ich tyle leczył. Mogłem się ruszyć trochę zbyt pochopnie. Mogę to właściwie przesrać teraz. O, fuck, mogę zginąć. Kości by mi dały manę. Ale... Hmm. Mam jeden ruch. Ja chyba nie żyję. Mogę tego użyć coś z tego? Nie. Ja chyba nie żyję. What? Muszę, muszę popatrzeć na to spokojnie, bo może jest tu jakiś ruch, taki jeden, który by mnie ocalił. Zero many. Jeden ruch, pół serca. Rusz się tutaj, zaatakuj, proszę. On tego nie zrobi. Nie mam co zrobić. Dosłownie nie mam co zrobić.
Dead! I'm fucking dead! Byłem na trzecim piętrze w dwadzieścia siedem minut i jestem martwy! Nagle! O tak! Trzeba było kupić drugie serce. Dobra, tyle na ten odcinek, dzięki za obejrzenie. No cóż, no czasami się wygrywa, czasami, czasami się przegrywa. Wygrywać wygrywaliśmy dużo, okej? Więc nie jest źle. I'm not salty. Dzięki za obejrzenie, tak jak zawsze trzymajcie się, see you next time. Na razie.